Dziś na kanale o technologii porozmawiamy sobie o bezstratnej jakości audio w Spotify, co to oznacza, czy warto z tego korzystać i czy w ogóle warto jeszcze korzystać ze Spotify. Cóż, jak Spotify mówi, że zrobi, to zrobi, nie trzeba im co cztery lata przypominać, bo tyle właśnie minęło od pierwszej zapowiedzi progu Spotify Hi-Fi, który nie nazywa się Hi-Fi, tylko po prostu dodano jakość bezstratną do istniejących progów abonamentu Spotify. Ale zanim do tego przejdziemy, to gwoli ścisłości i transparentności partnerem dzisiejszego odcinka jest Huawei, bo jednym z największych mitów dookoła bezstratnej jakości audio jest to, że potrzeba sprzętu za miliony monet, żeby się nią cieszyć. A tymczasem wystarczą nawet takie tanie słuchaweczki jak Huawei FreeBuds siedem i do tego też za chwilkę przejdziemy, a tymczasem pomówmy o tym, co oznacza wprowadzenie progu lossless do Spotify. Słuchajcie, co to jest dźwięk lossless, jak to działa, jakie są kodeki, bla bla bla, to już wszystko omawialiśmy na tym kanale chyba trzy razy, więc polecam zajrzeć do filmów, które znajdziecie w opisie tego filmu. Tam tłumaczę wam w szczegółach, jakie są różnice między różnymi formatami audio, jakie są różnice w streamingach, czym się różnią różne kodeki Bluetooth, dlaczego przez Bluetooth można wbrew pozorom usłyszeć dźwięk w formacie lossless. A dzisiaj porozmawiamy konkretnie o lossless w Spotify i dlaczego jest to istotne. Przede wszystkim mówimy o tym nie tylko dlatego, że Spotify'owi zajęło aż cztery lata wprowadzenie tego progu, ale dlatego, że mowa o największym serwisie streamingu muzyki na świecie. Ze Spotify dziś korzysta blisko siedemset milionów użytkowników, z czego ponad dwieście milionów płaci za Spotify i właśnie dostało dostęp do dźwięku w jakości lossless, bo oczywiście lossless w streamingach muzyki nie jest niczym nowym. Tidal ma to od lat, Deezer ma to od lat, Qobuz, Amazon Music, Apple Music, to wszystko jest w tych serwisach od dawna dostępne, ale Spotify podchodził do tematu jak pies do jeża. Dlaczego tak się stało, do tego też za chwilkę przejdę, ale w telegraficznym skrócie, co się zmieniło? Wbrew poprzednim plotkom Spotify, na całe szczęście, ale coś czuję, że nie zrobili tego, bo chcieli, tylko zrobili dlatego, że mają aktualnie bardzo złą prasę. Spotify wprowadził próg bezstratnej jakości audio bez podnoszenia ceny abonamentu, czyli jeżeli do tej pory płaciliście dwadzieścia cztery złote miesięcznie za pakiet Individual, to dalej tyle płacicie, ale w ustawieniach jakości audio pojawiła się właśnie opcja bezstratnej jakości. Dzięki temu najwyższa jakość dostępna w serwisie streamingowym Spotify to w tej chwili już nie trzysta dwadzieścia kilobitów na sekundę w formacie O G G Vorbis albo A A C, ale dwadzieścia cztery bit czterdzieści cztery przecinek jeden kiloherca w formacie FLAC sięgającym do tysiąca czterystu jedenastu kilobitów na sekundę. Także różnica jakości między jednym a drugim formatem jest kolosalna nie tylko na papierze, ale też w rzeczywistości i prawdopodobnie, o ile nie słuchacie jakichś super niszowych utworów, to cała wasza biblioteka jest już dostępna w tym nowym formacie i tak naprawdę jedyne, co musicie zrobić, to przełączyć to ustawienie. Laikom, którzy nie do końca wiedzą, o co chodzi, polecam zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo korci nas włączenie lossless na wszystkich progach, w tym podczas odtwarzania przez Wi-Fi, przez sieć komórkową i poprzez pobieranie. I oczywiście, o ile przy pobranych plikach i przy strumieniowaniu przez Wi-Fi warto to zrobić, tak jeżeli korzystacie z sieci komórkowej, to polecałbym trzymać się jednak tej bardzo wysokiej jakości albo pobierać pliki, ponieważ pliki w formacie lossless zużywają mnóstwo danych. Tutaj Spotify podaje, że nawet do siedmiuset megabajtów na godzinę, więc jeżeli macie niewielki pakiet internetu, to możecie się przez niego przegryźć momentalnie. Jedna trasa przez Polskę i macie po gigabajtach. Taka jest niestety cena słuchania muzyki w wyższej jakości, no bo fizycznie te pliki są znacznie cięższe od plików, które są skompresowane stratnie. Co potrzeba, aby usłyszeć różnicę? I tu może od razu rozwalmy ten największy mit, który widzę dzisiaj po prostu wszędzie w internecie, że do korzystania z jakości lossless to potrzeba nie wiadomo jakiego sprzętu, nie wiadomo jakich warunków. Tymczasem prawda jest taka, że wystarczą takie słuchaweczki jak Huawei FreeBuds siedem i i przejdźmy tutaj do fragmentów, w których Wam opowiem, czym się kierować, wybierając słuchawki, które będą w stanie odtworzyć tę jakość lossless. Huawei FreeBuds siedem i, podobnie jak wcześniejsze Huawei FreeBuds sześć i oraz droższe Huawei FreeBuds cztery Pro, obsługują kodek L D A C. Jest to kodek o przepustowości dziewięćset dziewięćdziesiąt kilobitów na sekundę, jeden z najwyższych, choć nie najwyższy, jaki jest dostępny w tej chwili na rynku, bo jeżeli na przykład macie smartfony Huawei'a i słuchawki Huawei'a, możecie korzystać z kodeka L dwa H C, który ma jeszcze wyższą jakość, ale dla wszelkiego przyjmijmy, że maksimum, jakim dysponujecie, jest L D A C. L D A C oferuje przepływność do dziewięćset dziewięćdziesięciu kilobitów na sekundę, czyli już widzicie, nie jest to może pełne lossless, czyli te tysiąc czterysta jedenaście kilobitów na sekundę, ale jest to już trzykrotnie więcej niż trzysta dwadzieścia kilobitów na sekundę, które mieliśmy do tej pory w kodeku A A C i blisko czterokrotnie więcej niż to, co oferuje Apple w swoim kodeku, bo tam kodek jest ograniczony, czy się stoi, czy się leży, do dwustu pięćdziesięciu sześciu kilobitów na sekundę. Więc mamy takie słuchaweczki i już w nich możemy usłyszeć różnicę, bo największa różnica między kompresją stratną i bezstratną i tymi formatami lossless to tak naprawdę w tym przypadku to, ile danych ginie nam w procesie streamingu i w procesie transmisji danych do słuchawek bezprzewodowych. Korzystanie z kodeka o jak najwyższej przepustowości pozwala nam ograniczyć wpływ tego sprzętu i ograniczeń technologicznych na jakość przesyłanego dźwięku. To tak w bardzo dużym uproszczeniu. Ponownie, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na te tematy, zajrzyjcie do filmów, które są w opisie tego filmu. Generalnie wielu ludzi uważa też, że żeby usłyszeć różnicę już poza tymi parametrami technicznymi, no to trzeba mieć nie wiadomo jaki sprzęt, taki wiecie, studyjny, jak ja tutaj mam postawiony, że to już trzeba wydać miliony monet na hi-fi w salonie i dopiero wtedy będziecie w stanie usłyszeć, że tam jest w lossless więcej szczegółów, że jest większa dynamika i tak dalej. A guzik prawda, bo dobre słuchawki dokanałowe, które wcale nie muszą kosztować milionów monet, są w stanie Uwypuklić te różnice między formatami. Weźmy takie słuchawki właśnie jak Huawei FreeBuds siedem i. Mamy tutaj jedenastomilimetrowe przetworniki z bardzo dobrą odpowiedzią basu, bardzo śpiewną, szklistą górą w przypadku słuchawek Huawei FreeBuds siedem i, co jest istotne w przypadku formatów lossless, bo formaty lossless pozwalają nam właśnie zazwyczaj dzięki znacznie wyższemu samplingowi, pozwalają nam usłyszeć więcej tych wysokich częstotliwości, a słuchawki takie jak te pozwalają nam odtworzyć wyższe częstotliwości i cieszyć się nimi w wyraźny sposób. W takich słuchawkach wyraźnie słychać też różnicę w zakresie dynamicznym, czyli jeżeli coś jest ciche na nagraniu, będzie ciche i tutaj, jeżeli coś jest głośne na nagraniu, będzie głośne i tutaj. Oprócz tego mamy w tych słuchawkach jedno z najlepszych A N C, jakie znajdziecie w słuchawkach do czterystu złotych. Co więcej, A N C w tych słuchawkach w ogóle nie zabarwia nam brzmienia, więc możecie się cieszyć zarówno pełną izolacją od dźwięków zewnętrznych, jak i pełną szczegółowością podczas odtwarzania dźwięku. Słuchawki Huawei FreeBuds siedem i kosztują w chwili nagrywania tego filmu trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to cena promocyjna, która obowiązuje do dwudziestego siódmego października, potem będą kosztować pięćset złotych, ale wiecie, pewnie szybko trafią na jakąś promocję i znowu będą kosztować cztery stówki lub mniej, więc zdecydowanie polecam. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o tych słuchawkach, to pełna recenzja jest już na kanale o technologii. Więcej informacji znajdziecie też w linku, który znajduje się w opisie tego filmu. A teraz wróćmy do tematu odcinka, czyli jakości bezstratnej w Spotify. Jak wspominałem na początku, Spotify'owi zajęło aż cztery lata wprowadzenie progu hi-fi, czy wprowadzenie jakości bezstratnej do swojego serwisu. Bo kiedy oni to ogłosili kilka lat temu, lossless nie był jeszcze aż tak powszechny, ale potem co zrobiło Apple Music? Udostępniło lossless i high-res lossless za darmo. A Spotify miał taki niecny plan, żeby kasować nas za tą muzykę w formacie lossless więcej. Była masa plotek o programie Supremium, który miał kosztować jeszcze więcej, miał zawierać jakieś tam dodatkowe bajery, których nikt nie potrzebuje, ale Spotify chciał po prostu, żebyśmy płacili więcej za tę wyższą jakość, no bo też umówmy się, przechowywanie plików wyższej jakości, czy strumieniowanie ich też kosztuje infrastrukturalnie, więc to jestem w stanie zrozumieć, ale jednak byłoby to dziwne, bo żaden inny serwis nie kasuje nas więcej za formaty lossless, ba, taki Tidal obniżył ceny i zunifikował abonamenty, żeby jak najwięcej osób mogło się cieszyć muzyką w formacie bezstratnym. No ale skoro już wprowadzili, to wszystko super, prawda? No nie, bo jest jeden haczyk. Dużo ludzi pisało do mnie i nawet u nas Dawid, który ma gumowe ucho i jeździ Fiatem, zwrócił uwagę na to, że muzyka w formacie lossless w Spotify brzmi gorzej niż w Apple Music. I spytacie, jak to jest możliwe, skoro i tu, i tu jest lossless?
No ale nie każda muzyka bezstratna jest sobie równa. Mamy oczywiście różne formaty i różną jakość odtwarzania. I Spotify pokazuje, że maksymalna dostępna jakość to dwadzieścia cztery bit czterdzieści cztery przecinek jeden kiloherca w formacie FLAC. I wszystko pięknie, tylko że Apple Music, Tidal, inne serwisy oferują jakość plików FLAC lub A L A C w formacie dwadzieścia cztery bit czterdzieści osiem lub dziewięćdziesiąt sześć kiloherców, a w przypadku najdroższego pakietu Tidala i w przypadku plików Apple Music Hi-Res Lossless mamy do czynienia z plikami o jakości dwadzieścia cztery bit sto dziewięćdziesiąt dwa kiloherce. I okej, można polemizować, że na większości sprzętów większość ludzi i tak nie usłyszy różnicy, ale wiecie, co jest gorsze? Że większość biblioteki w Spotify'u nie jest dostępna w formacie dwudziestoczterobitowym, a w szesnastobitowym. Ja dzisiaj od rana siedziałem i przeglądałem całą swoją bibliotekę, sprawdzając, w jakiej jakości są dostępne tam pliki, i ponad dziewięćdziesiąt procent mojej biblioteki to pliki w formacie szesnastobitowym czterdzieści cztery przecinek jeden kiloherca, czyli w jakości C D audio. Tymczasem jeżeli spojrzymy na Apple Music, to nawet w tym podstawowym formacie lossless okazuje się, że te same pliki mają wyższą jakość w Apple Music niż w Spotify'u. Nie twierdzę w tym miejscu, że to jest jakaś zła wola Spotify'a, żeby nie było. Uważam, że ta muzyka w wyższej jakości się pojawi, a nie pojawiła się dlatego, że prawdopodobnie większość plików, które trafiają do Spotify, jest zmasterowana właśnie w takim formacie szesnaście czterdzieści cztery przecinek jeden i po prostu trochę czasu minie, zanim te pliki zostaną podmienione, chociaż wiecie, no <laughs> mieli cztery lata, żeby to zrobić, więc nie mam zamiaru tego usprawiedliwiać. Spotify powinno zgłosić nieprzygotowanie, ale już presja była taka, że no musieli odpalić ten pakiet lossless, bo przegrywali na tym polu z konkurencją, ale widać, że się pospieszyli i o ile nowe utwory, tak jak nie myślcie sobie, że słucham Taylor, ale no odpaliłem, żeby sprawdzić, nowa Taylor jest w dwudziestu czterech bitach, ale niestety starsze pliki są w formacie szesnastobitowym, nawet jeżeli na innych platformach są dostępne w dwudziestu czterech bitach. I teraz tak, bo ktoś mi powie, że nie da się usłyszeć różnicy między szesnastoma bitami a dwudziestoma czteroma bitami. Jest nawet całkiem dobry podcast profesjonalnego inżyniera dźwięku, który tłumaczy, dlaczego ta różnica jest nieistotna, ale on nie porusza jednej istotnej rzeczy. Nie bierze pod uwagę sprzętu, na jakim odsłuchujemy te rzeczy i sposobu, w jaki słuchamy muzyki. Bo okej, wiecie, jaka jest różnica między szesnastoma bitami a dwudziestoma czteroma bitami, tak z praktycznego punktu widzenia? Zakres dynamiczny, to jest istotne przy nagrywaniu, oraz poziom szumu. Tyle tylko, że poziom szumu w przypadku pliku szesnastobitowego to minus dziewięćdziesiąt sześć decybeli, a w przypadku dwudziestu czterech bitów minus sto czterdzieści cztery decybele. I ktoś powie, że wow, różnica jest kolosalna, tylko że wiecie co? Ludzkie ucho nie jest w stanie wychwycić nawet tych minus dziewięćdziesięciu sześciu decybeli przy szesnastu bitach. Dlaczego zatem jest to istotne, żeby plik był w dwudziestu czterech bitach, a nie w szesnastu? Bo kiedy mamy kompresję zarówno po stronie serwisu streamingowego, jak i przesyłania danych przez Bluetooth, Ten poziom szumu nam rośnie. Rośnie tym bardziej, jeżeli korzystamy z mechanizmów normalizacji. A niestety każdy serwis streamingowy ma coś takiego jak normalizacja muzyki. To jest narzędzie, które służy wygodzie słuchacza, żeby nie trzeba było zmieniać głośności, bo każdy plik troszeczkę się tą głośnością różni. Co się jednak dzieje, kiedy te mechanizmy normalizacji są włączone? Najcichsze partie są podgłaśniane, najgłośniejsze są ściszane, zależnie od tego, jakim plikiem dysponuje platforma. I w efekcie zakres dynamiczny nam maleje, ale drastycznie wzrasta poziom szumu. I jeżeli mamy plik szesnastobitowy, to po takiej kompresji jeszcze poddanej normalizacji ten poziom szumu może być naprawdę wysoki, a wraz z szumem pojawiają się też artefakty. Pojawiają się nam przesterowania, których nie ma. Co więcej, to już taka kompletna nerdoza, za granicą sprawdzili, że lossless w Spotify'u nie jest bit perfect, czego każdy się mógł spodziewać, więc jeżeli macie sprzęt audio z naprawdę bardzo wysokiej półki, to niestety na etapie resamplingu może dochodzić do artefaktów, do klików, więc jeżeli liczyliście na to, że skorzystacie ze Spotify na swoich drogich transportach czy streamerach, to raczej nie polecam. Raczej trzymajcie się Tidala, trzymajcie się Apple Music, ale z kolei miła rzecz, Spotify zaznacza to też w aplikacji. Jeżeli korzystacie ze Spotify Connect, które łączy się z innymi urządzeniami zazwyczaj przez Wi-Fi, wtedy możecie cieszyć się pełną jakością bezstratną, bo nie jest ona ograniczona kodekami Bluetooth. I tutaj jeszcze tylko słówko o tym mechanizmie normalizacji, bo wiecie co, ja tak od wielu lat powtarzam, że jeżeli ktoś nie słyszy różnicy między plikiem M P trzy a plikiem lossless, to powinien się udać do foniatry i podtrzymuję to zdanie. Są jednak dwie rzeczy, które sprawiają, że troszeczkę mniej do tego radykalnie podchodzę z biegiem lat. I może jeszcze jedna dodatkowa, o której mówiłem w poprzednim filmie, więc teraz oddaję głos mnie z przeszłości. Może wygłoszę dla niektórych straszną herezję, ale w znakomitej mierze to, czy słychać różnicę, czy jej nie słychać, nie zależy od formatu pliku, nie zależy od kodeka, a od decyzji realizatora, który przygotowywał nagranie. Jeżeli na przykład realizator na etapie masteringu zdecydował się dać twardy low pass filter poniżej dwudziestu kiloherców, to tego pasma w pliku już nie ma. I nieważne, na czym odtworzymy ten utwór, tych danych powyżej dwudziestu tysięcy herców już w nim nie będzie, bo zostały ucięte na etapie miksu. Jeżeli zastosowano bardzo agresywny limiter albo nadmierną kompresję dynamiczną, jak w znakomitej większości muzyki popularnej, to różnice w dynamice nawet między A A C dwieście pięćdziesiąt sześć kilobitów na sekundę a plikami bezstratnymi będą znikome. Bo tak jak mówił ja z przeszłości, najważniejsza rzecz determinująca jakość dźwięku to nie to, na jakim sprzęcie jej słuchamy, nie to, w jakim formacie jej słuchamy, ale to, jakie decyzje podjął realizator. Tego nic nie zmieni. Jednak Serwisy streamingowe, z których korzysta już ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi słuchających muzyki na świecie, stosują te mechanizmy normalizacji i one niestety masakrują pliki audio. Więc pierwsze, co powinniście zrobić, nawet jeżeli nie korzystacie z formatu bezstratnego, to wyłączyć w cholerę te mechanizmy normalizacji, bo chyba tylko YouTube Music ma ten mechanizm taki w miarę transparentny, że on tylko normalizuje głośność między różnymi utworami, ale nie powoduje ani clippingu, ani nie podgłaśnia sztucznie zbyt cichych ścieżek. Tymczasem Spotify i zwłaszcza Apple Music mają mega agresywne mechanizmy podgłaśniania utworów, więc jeżeli serwis dostał za cichy master, to takie Apple Music podgłaśnia go tak, że może zmasakrować detale, podnieść szum, więc w tej niższej jakości dźwięku, a nawet czasami w formatach lossless, ta jakość jest znacząco różna od tego, co było w pliku oryginalnym. I druga rzecz jest taka, że niezmiennie imponuje mi YouTube Music, w tym sensie, że YouTube Music na papierze ma słabiutką jakość dźwięku, dwieście pięćdziesiąt sześć kilobitów na sekundę, ale korzysta z kodowania Opus, które jest znacznie nowszym formatem od A A C czy O G G Vorbis. I co nam to daje? Szczerze, ja w ślepym teście potrafię bardzo rzadko rozróżnić muzykę odtwarzaną z YouTube Music, a ze Spotify Lossless. Tylko w utworach, w których wiem, czego szukać, jestem w stanie te różnice wychwycić, a tak praktycznie tych różnic nie ma, co tylko wskazuje na to, że jeżeli chodzi o streaming i zwłaszcza przesyłanie bezprzewodowe, bardzo istotne są mechanizmy kompresji. Im bardziej wydajne i im bardziej efektywne są mechanizmy kompresji, tym mniejsze ma znaczenie to, w jakim formacie jest ten plik źródłowy. A to jest bardzo istotne, no bo jednak słuchajcie, siedemset megabajtów na godzinę w Spotify'u, no jeżeli chciałbym czegoś takiego używać podczas jazdy przez Polskę samochodem, no to właśnie zużyłbym wszystkie gigabajty, jakie mam w pakiecie w czasie jednej trasy. A tymczasem w YouTube Music mam nierozróżnialną jakość, zwłaszcza w samochodzie, gdzie mam relatywnie słaby system audio, a zużyję tych danych znacznie mniej. Więc podsumowując ten wątek, tak, różnica między lossless i nie lossless istnieje, jest słyszalna, nie potrzeba sprzętu za miliony, żeby ją odczuć, ale są też argumenty za tym, żeby nie korzystać z tego, a może żeby dać szansę serwisom, które pozornie mają niższą jakość. I to prowadzi mnie do takiej mniej radosnej części tego filmu, a mianowicie do tego, czy powinniśmy jeszcze korzystać ze Spotify. Spotify w ostatnim czasie robi bardzo dużo, żeby odwrócić swój kryzys wizerunkowy. Tylko w ostatnich dwóch tygodniach mieliśmy ogłoszenie, że Spotify wzięło się za walkę z A I i usunęło siedemdziesiąt pięć milionów ścieżek wygenerowanych przez sztuczną inteligencję. Daniel Ek ustąpił ze stanowiska C E O oficjalnie dlatego, żeby skupić się na zarządzaniu firmą i wizji firmy, a w praktyce dlatego, że ludzie i artyści zwłaszcza byli bardzo niezadowoleni, że prezes Spotify inwestuje w startupy związane z osprzętem wojennym. Spotify zbiera baty na prawo i lewo. Przeczytałem w ostatnim miesiącu książkę Lee Spelly Mood Machine.
I bardzo wam polecam, jeżeli ktoś nie zna perypetii Spotify, to ta książka naprawdę otwiera oczy. Jest też masa wywiadów z Liz Pelly na YouTubie, zwłaszcza polecam jej wywiad z Fantano, takim youtuberem muzycznym, w którym pada naprawdę dużo kwestii nieporuszonych w tej książce, między innymi to, że Spotify, nie wiem czy wiecie, z założenia nie miał być serwisem muzycznym. Miał być po prostu serwisem do zarabiania pieniędzy, a muzyka wyszła jako najłatwiejszy sposób na wciskanie nam reklam. I powiem wam szczerze, że ja ze Spotify od blisko roku nie korzystam już wcale, a dwa miesiące temu po prostu anulowałem abonament i przestałem używać Spotify w ogóle, bo nie mogłem już wytrzymać tego, co tam się dzieje. Godziło to tak jakby z moją pasją do muzyki i z jakimś wewnętrznym kompasem etycznym. Ja wiem, że nie ma czegoś takiego jak etyczne korpo i każdy musi wybrać swoją truciznę, no więc ja wybrałem, że nie będę dokładał się Spotify'owi, który jednocześnie jest największym serwisem streamingowym, a też jest odpowiedzialny za rozsadzenie od środka branży muzycznej i za kompletną jej dewastację, bo przez to, jak Spotify traktuje artystów, przez to, że Spotify dopuścił utwory generowane przez sztuczną inteligencję do tego, by masowo zabierały kasę przeznaczoną dla artystów do streamingu, albo w ogóle, Jezu, ostatni, największy problem Spotify, którego dotąd nie rozwiązali, boty podszywające się pod artystów. Wyobraźcie sobie, że bardzo łatwo można stworzyć bota A I, który podszyje się pod artystę, można tam wrzucić sztucznie wygenerowaną muzykę i wrzucić na przykład na playlistę takich sztucznie wygenerowanych utworów jakiś utwór prawdziwego artysty. Tak, nie trzeba być artystą, żeby dodać swój utwór do cudzej playlisty i na odwrót. I wiecie, kto obrywa w tym procederze? Prawdziwi artyści, bo jeżeli Spotify wykryje automatycznie, że utwór danego artysty znalazł się na playliście stworzonej przez boty, to banuje artystę. I to jest absolutna masakra. Spotify ogłosił niedawno, że planuje wdrożyć jakieś mechanizmy weryfikacji, żeby to się działo jak najrzadziej, ale to wciąż się dzieje. Polecam szczególnie wideo Venus Theory na ten temat. Gość pokazał, jak wygląda cały ten proceder od środka, tworząc właśnie sztucznego siebie i omijając wszelkie zabezpieczenia Spotify. Także świetna robota. I naprawdę o samych problemach ze Spotify mógłbym nagrać osobny odcinek, może jeszcze kiedyś to zrobię, ale ja uznałem, że nie chcę być dłużej tego częścią. Mimo tego, że jakaś część mnie ma w sobie jeszcze taki, wiecie, lokalny patriotyzm gospodarczy, bo jakby nie patrzeć, Spotify jest potęgą europejską i w perspektywie czasu ma szansę być tym serwisem, który przełamie monopol YouTube'a, bo Spotify ewidentnie po cichutku zaczyna grzebać w wideo, można już oglądać podcasty wideo na Spotify. I tak to wszystko wygląda, że Spotify w końcu będzie chciało rzucić rękawice właśnie YouTube'owi i to jest dobra rzecz, bo YouTube potrzebuje konkurencji, a Spotify jest jedyną platformą, która ma zasięgi, moce przerobowe i dość hajsu, żeby to zrobić. Więc tu trzymam kciuki, ale jednak wszystkie inne praktyki Spotify, zwłaszcza to, jak źle traktuje artystów, jak mało im płaci i jak dumne jest z tego, to mnie naprawdę rozwala. Wiecie, że Spotify w Polsce zrobiło konferencję kilka miesięcy temu, Na której dumnie ogłosili, że zapłacili artystom w Polsce sto dziewięćdziesiąt milionów złotych. I tak mi się przypomniało, jak w poprzedniej firmie na jednym spotkaniu integracyjnym szef wyświetlił slajd, ile to zapłacił pracownikom w ciągu całego roku i jak to podzieliliśmy, to wyszło mniej niż najniższa krajowa. I mniej więcej tak samo wyszło ze Spotify'em, bo kiedy podzielimy sobie przez szacunkową liczbę artystów to, ile Spotify tym artystom zapłacił, uwzględnimy to, że znakomita większość tej puli poszła do top pięciu wytwórni w Polsce, a nie do większości artystów, to wyjdzie, że artyści w Polsce zarobili ochłapy, ale Spotify się tym chwali. I jak pewnie słyszycie, samo mówienie o tym mnie wkurza, bo po prostu lista grzechów Spotify jest przeogromna i to, co Liz Pelly zawarła w swojej książce, to jest naprawdę tylko wierzchołek góry lodowej. Więc ja osobiście już kilka miesięcy temu przerzuciłem się na YouTube Music, zwłaszcza że ta różnica w jakości dźwięku wcześniej była wyższa w YouTube Music, a teraz jest dla mnie praktycznie nierozróżnialna, a jak już ja mówię, że różnicy między YouTube Music a Spotify Lossless nie jestem w stanie usłyszeć, to no większość z was pewnie też nie będzie w stanie tego zrobić. A mówię to o słuchaniu nawet na takim sprzęcie jak tu, nie tylko na słuchawkach za czterysta złotych. Na tych słuchawkach w ogóle nie jestem w stanie rozróżnić między YouTube Music a Spotify Lossless, ale to tylko dobrze świadczy i o tych słuchawkach, i o YouTube Music, nieco gorzej o Spotify'u. No ale dobra, zakładając, że chcecie się trzymać Spotify, warto korzystać z Lossless. Włączcie sobie tę opcję dla słuchania przez Wi-Fi i dla pobranych plików, bo naprawdę warto docenić pełny kunszt artystów, inżynierów dźwięku, usłyszeć wszystko to, co chcieli zawrzeć w pliku, który dostarczają do Was w streamingu i słuchać muzykę taką, jaką twórcy chcieli, żebyśmy słyszeli. Bo wiecie, okej, istnieją ograniczenia, które utrudniają nam słuchanie tej muzyki w najwyższej możliwej jakości, ale z im wyższej jakości pliku skorzystamy wejściowo, tym wyjściowo będzie mniej rzeczy, które mogą tę jakość ograniczyć. I tak jak mówiłem, żeby cieszyć się tą jakością, naprawdę nie potrzeba wydawać majątku. FreeBudsy siedem i kosztują czterysta złotych. FreeBudsy sześć i można dostać w tej chwili za trzysta złotych i one też oferują tę jakość L D A C, ten kodek L D A C i naprawdę słychać na nich różnicę. I to już było wszystko, co miałem do powiedzenia w tym materiale. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy będziecie korzystać ze Spotify Lossless, a może już zmieniliście serwis streamingowy tak jak ja. Jak już będziecie w komentarzach, to dajcie nam łapkę w górę, subskrybujcie kanał o technologii, kliknijcie dzwoneczek. No i zostało nam już tylko nasze klasyczne badanie statystyczne i dziś hasłem odcinka niech będzie słychać różnicę. Bo słychać różnicę. Także to już było wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu i słyszymy się w podcaście o technologii. Cześć!